Seryjny morderca mający nadzieję na usunięcie swojego istnienia szuka pomocy psychologa, wywracając jej życie do góry nogami. Pewnej nocy w Sztokholmie ciężarna Christine słyszy pukanie do drzwi. Sprawdza, kto to może być, a mężczyzna ubrany w strój chirurgiczny pozbawia ją przytomności. Po przebudzeniu Christine zostaje skrępowana, a mężczyzna przystępuje do wycinania jej nienarodzonego dziecka. Następnej nocy w Kopenhadze uznana psycholog Susan Hartman kończy sesję terapeutyczną z biznesmenem. Zanim udaje się do domu, pyta swoją sekretarkę, Joanne, o jej jutrzejszy harmonogram. Ta informuje Susan o zbliżającym się wykładzie i ostatnim kliencie, którego będzie miała tego dnia. Klientem jest Mark Zidenius, a jego dokumenty nie ujawniają nic na temat jego stanu. Zirytowana Susan przypomina jej, że chce poznać krótkie informacje o swoich klientach. W obronie Joanne, Mark odmawia udzielenia jakichkolwiek informacji na jego temat. W swojej rezydencji Susan z miłością spotyka się z mężem Frederikiem i córką Rebeką. Oprócz odnoszącej sukcesy kariery, ma pełną rodzinę w domu, co dodatkowo przyczynia się do jej idealnego życia. Później w łóżku Susan ogląda wiadomości o seryjnym mordercy, który zlikwidował ciężarną kobietę w zamkniętej restauracji w Sztokholmie. Zabójca makabrycznie usunął płód z jej łona. Szokujące jest to, że podobne przypadki miały miejsce w Kopenhadze i Trondheim. Ponadto odkryto wiadomość napisaną na ścianie: spadam w niekończącą się głębię samotności. Nie ma nikogo, kto mógłby mnie złapać. Susan uważa ten fragment za znajomy, więc zapisuje go. Później przegląda swoje poprzednie pamiętniki i zdaje sobie sprawę, że jest to dokładny cytat z jej wpisów. Następnego dnia Susan udaje się do swojego biura po zakończeniu wykładu. Przygotowując się do spotkania z klientem, wchodzi w interakcję z pracownikiem biurowym z sąsiedniego budynku. W samą porę przybywa Mark i zaczyna płacić za sesję z Susan. Kiedy psycholog słyszy, że zapłacił za sesję terapeutyczną, podchodzi do biurka Joanne i wita go w swoim biurze. Rozpoczynając terapię, Susan używa klepsydry jako minutnika, co sprawia, że Mark zastanawia się, czy jej klienci są zestresowani. Susan wyjaśnia, że pracuje z jasnością, a czas jest czynnikiem dla psychologa. Przechodząc dalej, pyta o powód jego wizyty, a Mark ujawnia, że chce umrzeć. Wtedy próbował zakończyć swoje życie, ale zdał sobie sprawę, że to nie wystarczy. To dezorientuje Susan, więc Mark wyjaśnia, że popełnienie samobójstwa jest dla słabych. Chce poczuć się tak, jakby nigdy nie istniał. Mając to na uwadze, Susan zaczyna pytać o osobiste pochodzenie Marka, którym ten chętnie się dzieli. Według niego pracuje na budowach, a także podejmuje dorywcze prace. Przy okazji Mark wyznaje, że wykorzystał wszystkie swoje oszczędności tylko po to, by umówić się z nią na spotkanie. Uważa, że jej droga opłata za spotkanie jest równoznaczna z zapewnieniem najlepszej usługi. Susan wyjaśnia mu jednak, że specjalizuje się w psychologii biznesu, więc ma wątpliwości, czy jest odpowiednią osobą, aby mu pomóc. Z tego powodu zaleca, aby szukał pomocy gdzie indziej, zwłaszcza u osób, które mają podobne zmagania jak on.
Mark mówi, że jeszcze nie poznała jego zmagań, więc Susan pozwala mu się otworzyć. Ponownie wyraża chęć zniknięcia, co ją zaskakuje. Pyta go, czy próbował skonsultować się z psychiatrą, ale on zaprzecza. Susan powtarza, że nie może mu pomóc z jego problemem. Zdezorientowany Mark pyta, dlaczego nie może mu pomóc. Ona podkreśla, że nie ma doświadczenia z ludźmi w jego wieku. Słysząc to, Mark przywołuje jej córkę i groźnie spogląda na zdjęcie Rebeki. Zastanawia się, czy ma ona inne potomstwo, ale Susan uważa Rebekę za swoje jedyne dziecko. Po krótkiej przerwie Mark wyraża życzenie, aby jego rodzice go kochali. Zaskoczona Susan pyta o miejsce pobytu jego rodziców, a on mówi jej, że już ich nie ma. Nagle Mark dzieli się cytatem podobnym do tego, co Susan usłyszała w wiadomościach. Zaczyna czuć się zagrożona, przez co zaczyna grać na zwłokę. Nagle Mark prosi o skorzystanie z toalety, a ona mu na to pozwala. Podczas jego nieobecności Susan zauważa swoje nazwisko na bilecie promowym do Bergen ukrytym w płaszczu Marka. Przerażona kontaktuje się z mężem, ale połączenie trafia na pocztę głosową. Mimo to próbuje zostawić wiadomość, ale Mark przychodzi. Chcąc mu uciec, kłamie, że musiała wyjść wcześniej z powodu nagłego wypadku z Rebeką. Mark sprzeciwia się i nalega, aby dokończyli sesję, podkreślając, że cierpliwie czekał na taką chwilę z nią. Susan konfrontuje go w sprawie biletu na prom, ale ten po prostu się wymiguje. Z tego powodu Susan grozi wezwaniem władz, ale on deklaruje, że zostaną w jej biurze. Próbuje wezwać na pomoc Joanne, ale jej sekretarka nie odpowiada. Grożąc, Mark mówi jej, że Joanne nie ma już w pobliżu, co ją niepokoi. Susan szybko opuszcza swoje biuro, aby znaleźć Joanne, ale drzwi prowadzące na zewnątrz są zamknięte. W tym momencie dzwoni telefon Susan, informując go, że próbowała poprosić kogoś o pomoc. Susan wyczuwa niebezpieczeństwo swojej sytuacji, więc próbuje krzyczeć o pomoc. Niestety, Mark chwyta ją od tyłu i knebluje. Napędzana adrenaliną Susan kopie go, co pozwala jej udać się do łazienki. Tam odkrywa umierającą Joanne. Susan próbuje zatamować krwawienie, ale Mark ją chwyta. Chwilę później Mark proponuje Susan układ, uwolni ją, jeśli ona uratuje go w ciągu pół godziny. Susan zgadza się, więc Mark usuwa z jej ust kawałek materiału. Oświadcza, że nie umrze, a on nie zaprzecza tej możliwości. Aby ją przestraszyć, Mark ujawnia, że tak właśnie myślały jego ofiary, zanim odeszły. Kiedy to słyszy, Susan zdaje sobie sprawę, że Mark jest seryjnym mordercą w wiadomościach. Mark inicjuje rozpoczęcie sesji terapeutycznej, a nawet daje jej dodatkową minutę. Jednak Susan odmawia, co go złości. Dlatego podchodzi do jej biurka i bierze książkę, którą opublikowała na temat leczenia zaniedbanego dziecka. Kontynuuje czytanie kilku fragmentów książki, planując sprawić, by Susan poczuła się winna, że odmówiła tak zaniedbanemu dziecku jak on. Poczuwszy się winną, Susan zgadza się pomóc Markowi i prosi go o odzyskanie jej notatnika do robienia notatek. Choć jest sceptycznie nastawiony, w końcu się zgadza. Po otrzymaniu notatnika Susan wskazuje, że Mark jest nazywany zabójcą płodów. Mark nie lubi tego przezwiska, uważając je za prymitywne.
Dla niego nie ma ochoty odbierać im życia, zamiast tego daje im wolność, ratując je przed niemożliwym życiem. Susan nie zgadza się z jego słowami, kwestionując to, co wie o ich życiu. Rozgniewany, karci ją za zuchwałość, którą okazała. Między nimi Mark wie, że jest jedyną osobą, która doświadczyła, jak wygląda niemożliwe życie. Nie chcąc rozwodzić się nad tym tematem, Mark przypomina jej, ile czasu jej zostało, więc wznawiają sesję. Na początek Susan każe mu położyć się na kanapie i zamknąć oczy, podczas gdy on opowiada, kiedy po raz pierwszy kogoś zlikwidował. Mark odmawia, myśląc, że wykorzysta to jako okazję do ucieczki. Pokonana Susan namawia go, by zakończył jej życie, jeśli tylko zamierza odmówić jej rozkazom. Ostatecznie Mark zgadza się, ponieważ śmiałość Susan zaskakuje go. Gdy już się uspokoił, Mark słucha, jak psycholog namawia go do powrotu do wspomnień z dzieciństwa. Według niego jego rodzice mieli trudności z poczęciem dziecka, a nawet jego brat zmarł w młodym wieku. Z tego powodu Mark nienawidził go, ponieważ jego śmierć uczyniła jego życie nieszczęśliwym. Bez wiedzy Marka, Susan nie robi notatek z jego konta, ale zamiast tego pisze pomoc. W ten sposób ostrzega pracownika biura, aby wezwał władzę. Wracając do wspomnień Marka, pamięta czas, kiedy jego rodzice byli odurzeni w barze. Zobaczył wózek widłowy na końcu drogi, co rozpaliło w nim pragnienie zakończenia życia niewiarygodnych rodziców. Jakby los mu pomógł, jego rodzice usiedli na tylnym siedzeniu i stracili przytomność z powodu pijaństwa. Ostrożnie zwolnił hamulec ręczny i wyszedł popchnąć samochód. Wszystko poszło zgodnie z jego planem, a rodzice zginęli. Z drugiej strony Susan udaje, że uważnie słucha, ale próbuje zwrócić uwagę pracownika biurowego. Niestety, mężczyzna wychodzi z biura, ponieważ odebrał telefon. Mark nieustannie dzieli się swoją przeszłością, przyznając, że jego pierwsza zbrodnia miała różne wady. Podsłuchał, że władze znalazły jego odciski palców na miejscu zbrodni. Jednak nigdy go nie oskarżyli, ponieważ w jego wieku uważali, że byłby to niemożliwy proces. Jego podsłuch doprowadził go do odkrycia, że został adoptowany. To uświadomiło mu, dlaczego jego przybrani rodzice źle go traktowali. W teraźniejszości Mark pyta Susan, czy wymyśliła, jak go uratować, ale ona po prostu oświadcza, że cierpi z powodu porzucenia. Mark pamięta czas, w którym pozwolono mu poznać informacje o swoich biologicznych rodzicach. Kiedy był nastolatkiem, Mark dowiedział się, że jego matka ponownie wyszła za mąż i zmieniła nazwisko. Dowiedziawszy się o lokalizacji jej miejsca pracy, cierpliwie na nią czekał. Szczerze mówiąc, martwił się o to, jak go odbierze, zwłaszcza że nigdy wcześniej go nie widziała. Tego samego dnia poszedł za nią do księgarni i obserwował jej wykład. Trzeba przyznać, że zaniemówił i zastanawiał się, co jej powie. Okazuje się, że jego matką jest nie kto inny jak Susan. Zszokowana Susan nie jest w stanie zebrać myśli. Mark przypomina jej, co wydarzyło się po ich spotkaniu w księgarni. Podążał wtedy za Susan przez miasto, mając nadzieję na rozmowę z nią.
Ona jednak odmówiła zabawiania go. Z powodu jego rewelacji Susan nie jest świadoma, że pracownik biurowy wraca do domu na noc. Mark wręcza jej swój akt urodzenia, powodując emocjonalne przeprosiny Susan. Następnie Mark opowiada, jak po raz pierwszy próbował zakończyć swoje życie. Zdał sobie sprawę, że sama śmierć nie wystarczy. Zamiast tego chciał doświadczyć swojej śmierci, zobaczyć własny pogrzeb. Pewnej nocy w pubie poznał Javiera, turystę z Hiszpanii, którego zastąpił w doświadczeniu śmierci. Ponieważ Javier miał inny zestaw zębów niż on, Mark usunął własne dowody biologiczne. W ten sposób władze uznałyby zwłoki Javiera za zwłoki Marka. Aby zrealizować swój plan, Mark umieścił ciało Javiera w bagażniku samochodu wraz ze swoją dokumentacją biologiczną. Samochód miał jechać 200 km na godzinę, dopóki nie uderzył w zaparkowaną cysternę wypełnioną paliwem. Ze śmiechem Mark mówi, że samochód doświadczył wielkiej eksplozji, w wyniku której ciało Javiera było niemożliwe do zidentyfikowania. W dniu rzekomego pogrzebu Mark był rozczarowany, że nikt nie przyszedł go pożegnać, nawet Susan. Po pogrzebie Mark poczuł się, jakby zmartwychwstał jako Bóg opuszczonych. Wracając do teraźniejszości, Susan mówi, że myślała, że nowa rodzina Marka jest dobra. On karci ją za ślepe powierzenie go im, podkreślając, że traktowali go okropnie. Teraz zastanawia się, czy kiedykolwiek o nim myślała, a Susan potwierdza. Mark ma jednak wątpliwości, a nawet mówi jej, że kłamie. Dzieli się tym, że dzięki swojemu przybranemu ojcu nabył zdolność słyszenia, czy ktoś kłamie. W krótkiej demonstracji Mark pokazuje, jak jego przybrany ojciec był dla niego surowy. W rezultacie rozwinął taki instynkt, aby przygotować się na następny atak mężczyzny. Susan obficie przeprasza za to, co mu się przydarzyło, ale Mark nie przyjmuje tego do wiadomości. Zamiast tego przypomina jej o czasie, który im pozostał. Mark zmienia temat, nakłaniając Susan do opowiedzenia czasu, w którym go oddała. Kiedy Susan była nastolatką, urodziła Marka ku rozczarowaniu swoich rodziców. Wyrzucili ją z domu, ponieważ nie pochwalali istnienia Marka. Trzeba przyznać, że Susan nie mogła żyć bez miłości matki, dlatego podpisała papiery adopcyjne. Niestety jej matka już nigdy jej nie pokochała, ponieważ Susan nie mogła być osobą, której pragnęła. Znikąd Mark wstaje i demonstruje okropne wspomnienie tego, jak jego przybrany ojciec wykorzystał go wcześniej. Jego działania przerażają Susan, dlatego obmyśla taktykę ucieczki. Oferuje mu pomoc, ale Mark jest sceptyczny, zwłaszcza że uważa się za okropną osobę. Psycholog obala to i nalega, aby go wspierać, jeśli kiedykolwiek pomyśli o zapisaniu się. Później Mark podchodzi do niej i zastanawia się, czy wcześniej go pielęgnowała. Susan potwierdza, ale podkreśla, że trwało to tylko tydzień.
Mark żałuje, że nie delektował się tym tak długo. Dzięki jego słowom Susan wpada na pomysł, jak uciec. Oferuje Markowi opiekę pielęgniarską, a on szybko się zgadza. Kiedy jest rozproszony, Susan chwyta klepsydrę i uderza nią w głowę Marka. Jej taktyka obezwładnia go, więc natychmiast próbuje uciec. Jednak Mark odzyskuje przytomność i zaciąga ją z powrotem do biura. Mimo to Susan wykorzystuje swój spryt, prosząc Siri o skontaktowanie się z Frederikiem. Pozostawiony bez wyboru, Mark rzuca się, by odzyskać jej telefon, dając jej możliwość ucieczki. Wchodzi do drukarni i próbuje zdjąć więzy z nadgarstków. Bezskutecznie używa otworów wentylacyjnych, by wezwać pomoc. Niestety, dozorca ma na uszach jej słuchawki. Susan zauważa faks, więc pisze help na kartce papieru i próbuje wysłać ją na e-mail Frederika. Gdy już ma go wysłać, Mark wdziera się do pokoju i obezwładnia psychologa. Następnie podaje jej środek uspokajający. Powoli środek uspokajający zaczyna działać, a Mark pokazuje jej nagranie, na którym rzekomo uprowadził Rebekę. Chwilę później Susan budzi się i znajduje się w bagażniku samochodu. Po upadku zauważa kobietę po drugiej stronie, więc krzyczy o pomoc. Ponieważ kobieta nie reaguje, Susan podąża za nią, ale okazuje się, że Mark zakłada jej ubranie. Natychmiast ją obezwładnia. Wkrótce potem Susan budzi się w kabinie, ale jest przykuta łańcuchami. Skanuje cały obszar i odkrywa, że jest to kryjówka Marka, ponieważ zawiera dowody jego zabójstw. W tym momencie pojawia się on, co skłania ją do zapytania o miejsce pobytu Rebeki. Mark unika jej pytania, więc Susan krzyczy z całych sił, mając nadzieję, że Rebeka ją usłyszy. Zdaje sobie sprawę, że Mark wszystko zaplanował, pamiętając, że kupił bilet na prom na jej nazwisko. Zakłopotana Susan pyta go, dlaczego dopuścił się takich czynów. Mark wyjawia, że jej książka zainspirowała go do zbudowania wspaniałego wyobrażenia o sobie. Kiedy przegląda książkę Susan, mówi, że jej słowa wydają się być skierowane do niego. Następnie wyrywa stronę, na której podpisała się Susan i pali ją. Mówi jej, że ma prawo odbierać życie, ponieważ doświadczył, jak to jest umrzeć. Susan błaga go, że wciąż mogą zmienić swoją sytuację, ale Mark nie przyjmuje jej do wiadomości. Zamiast tego otwiera drzwi, odsłaniając widok na Rebekę w pobliżu klifu. W panice Susan błaga go, by pozwolił Rebece odejść, ale Mark chwyta nóż. Wrzuca go do pieca i wychodzi z siekierą. Zdeterminowana, by uratować córkę, Susan znosi palący żar pieca tylko po to, by odzyskać nóż. Następnie Susan znosi mroźną temperaturę, podążając za Markiem do klifu. Używając swojej siekiery, Mark widzi, że Susan zbliża się do niego, ale zachowuje spokój. W ciągu kilku sekund Susan dźga go w plecy.
Susan pędzi do Rebeki, ale odkrywa, że to tylko atrapa. Na skraju śmierci Mark pokazuje jej dno klifu, nazywając je zapomnieniem. Dla niego wszystko, co zostaje zmyte przez wody, znika, jakby nigdy nie istniało. Przed skokiem Mark zapewnia Susan, że jego śmierć jest niczym, ponieważ wierzy, że niekochane dziecko umiera wiele razy każdego dnia. Kilka dni później Susan zostaje zatrzymana przez policję, która prowadzi śledztwo w jej sprawie. Detektyw Bjorn przesłuchuje ją w sprawie wiarygodności jej twierdzeń na temat Marka. Oprócz tego, że nie ma żadnych śladów jego istnienia, Bjorn informuje ją, że odkryli tylko jej odciski palców w całej kabinie. Co więcej, Bjorn pokazuje jej dokument dotyczący zakupu ziemi pod jej nazwiskiem. Co ciekawe, jest na nim jej podpis. Susan zdaje sobie sprawę, że Mark sfałszował jej podpis na swoim akcie urodzenia. Upiera się, że Mark wrobił ją w swoje przestępstwo, ale mężczyzna w to wątpi. Po raz kolejny pokazuje Susan swoje zdjęcia na promie, ale ona wyjaśnia, że to Mark ubrany na jej podobieństwo. Zamiast uznać jej relację, Bjorn pokazuje jej zdjęcia ofiar Marka, co wywołuje u niej wzruszenie. Susan wyjaśnia, że nie zna żadnej z kobiet, ale jej słowa brzmią dla niego jak alibi. Bjorn pyta, czy była w Sztokholmie w zeszłym tygodniu, a ona potwierdza. Ponuro Bjorn mówi jej, że znaleźli jej DNA na miejscu zbrodni, a konkretnie jej włosy. Stawia również hipotezę, że Susan zlikwidowała swoją sekretarkę, ponieważ stała się wobec niej podejrzliwa. Sfrustrowana Susan wyjaśnia, że próbowała uratować Joanne, ale Bjorn pozostaje sceptyczny. Nie wiedząc o tym, Mark dokładnie obliczył, jak potoczą się wydarzenia. W zeszłym roku Mark udawał pracownika hotelu, aby uzyskać dostęp do pokoju Susan. W środku przeszukał jej pamiętnik i zrobił zdjęcie jej cytatu. Następnie zebrał jej włosy i płyny ustrojowe. W dniu ich spotkania Mark wyłączył kamery CCTV w budynku Susan. Następnie, w nocy, kiedy ją uspokoił, dokładnie usunął ślady swojej obecności w jej biurze. Po przybyciu do kabiny, Mark odcisnął dłonie nieprzytomnej Susan na butelkach z płodami. Wszystkie dowody wskazują na Susan jako sprawczynię, dlatego władze aresztują ją. W dniu procesu Susan staje przed ławą przysięgłych, gotowa do obrony.